Medytacja 21. O tym, jak Archanioł Michał wspomaga nas w walce. Przedstawia ksiądz Krzysztof Pelc.
Święty Michale Archaniele, wspomagaj nas w walce, a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha bądź naszą obroną. Oby go Bóg pogromić raczył. Pokornie o to prosimy. A Ty, wodzu niebieskich zastępów, szatana i inne duchy złe, które na zgubę dusz ludzkich po tym świecie krążą, mocą Bożą strąć do piekła. Amen. Pierwsza prośba: wspomagaj nas w walce. W języku łacińskim defende nos in proelio. Słowo proelio nie oznacza pojedynczej bitwy, lecz nieustającą wojnę. Czy nam się to podoba, czy nie, czy zdajemy sobie sprawę z tego, czy też nie, wszyscy zostaliśmy zwerbowani do wojska Kościoła wojującego. Podobnie jak święty Michał i jego aniołowie, my także toczymy walkę z siłami ciemności. Bylibyśmy ślepi, gdybyśmy uważali siebie za stworzonych tylko dla świata materialnego. Nasze życie tu na ziemi to ustawiczna wojna, dlatego prosimy świętego Michała o pomoc przeciw złym duchom. Kieruje nimi potężna moc osobowa, szatan, książę tego świata. Dlatego potrzebujemy pomocy czystych duchów, aniołów. Zacięta walka toczy się bowiem na terenie naszego ducha, sumienia, w głębi naszych dusz i naszej woli. Założyciel michalickich zgromadzeń zakonnych, błogosławiony ksiądz Bronisław Markiewicz, walkę o nasze zbawienie nazywał bojem bezkrwawym. Nawiązywał w ten sposób do słów świętego Pawła, który pisał Efezjanom: Nie toczymy bowiem walki przeciw krwi i ciału, lecz przeciw zwierzchnościom, przeciw władzom, przeciw rządcom świata tych ciemności, przeciw pierwiastkom duchowym zła na wyżynach niebieskich. Skoro jest to walka duchowa, najlepszą pomoc możemy otrzymać właśnie od duchów niebieskich. Następnie wypowiadamy słowa: a przeciw niegodziwości i zasadzkom złego ducha.
Niegodziwość złego ducha objawiła się jeszcze przed pojawieniem się człowieka na ziemi. To wtedy szatan zbuntował się przeciw Bogu i wybrał pychę jako źródło swojej siły napędowej. Niegodziwością Lucyfera było zło skierowane przeciw dobru. Anioł, obdarzony tym, co najpiękniejsze, odwrócił się od Stwórcy i wypowiedział mu śmiertelną wojnę. Dzisiaj niegodziwość szatana przejawia się głównie w wielkiej niechęci wobec tego, co boskie. Diabeł jest niegodziwy z natury. Jego natura w przeciwieństwie do naszej nie jest tylko upadła, ale jest do szpiku zła. O co się więc modlimy? Byśmy otrzymali światło dla rozumu i siłę dla woli przeciw chytrości, oszustwom i szatańskim kłamstwom złych duchów. Diabeł jest bardziej od nas przebiegły i nieskończenie bardziej inteligentny. Przypomnijmy sobie choćby kuszenie Ewy w rajskim ogrodzie. Diabeł, kiedy chce nas do czegoś nakłonić, nigdy nie okazuje całej swej niegodziwości. Jest na to zbyt inteligentny. Nie stawia nam przed oczami i wyobraźnią pokusy nieprzyjemnej. Wszystkie pokusy szatańskie są atrakcyjne, słodkie i piękne. Może wykorzystać nawet nasze pobożne gesty, czy także język religii. Wszystko po to zaś, byśmy poszli za nim. Oby go Bóg pogromić raczył, pokornie o to prosimy. Zauważmy pewną zmianę. Wcześniej wzywaliśmy świętego Michała. Teraz zwracamy się do Pana Boga bezpośrednio, prosząc Go, by wziął sprawy w swoje ręce, by odebrał diabłu władzę oszukiwania nas. Podkreślmy, iż główną taktyką szatańską jest kłamstwo. Prosimy więc Boga o trzy łaski niezbędne do osiągnięcia nieba i uniknięcia piekła. Po pierwsze, o łaskę rozpoznania knowań diabelskich. Po drugie, o łaskę siły, mocy, byśmy mogli oprzeć się złemu. I po trzecie, o łaskę ochrony przed nami samymi, kiedy bezmyślnie wystawiamy się na pokusy, zamiast starać się o cnotę roztropności. A Ty, Książę Wojska Niebieskiego, mocą Bożą.
Jako katolicy wierzymy, że święty Michał jest szczególnie blisko Boga i może wypraszać nam wiele łask. Wzywamy świętego Michała, by wstawiał się za nami u Boga. Jego rola nie zmieniła się w ciągu wieków historii ludzkiej i anielskiej. Prowadził aniołów do walki na początku dziejów i robi to również dzisiaj. Ta sama wojna, która rozpoczęła się na początku świata, toczy się także i dzisiaj. Jest to duchowa wojna pomiędzy dobrymi i złymi duchami oraz pomiędzy nami ludźmi a demonami. Jakże potrzebujemy pomocy świętego Michała Archanioła. Sami, ze swoimi wątłymi siłami, jesteśmy niczym wobec legionu demonów. Potrzebujemy nieustannej pomocy naszego Stwórcy. Szatana i inne duchy złe strąć do piekła. Szatan to inne imię Lucyfera. Podobnie jak święty Michał jest wodzem duchów niebieskich, tak Lucyfer rządzi demonami w piekle. Słowo szatan oznacza przeciwnika czy oskarżyciela. Jest genialnym intrygantem. Potrafi świetnie kusić nas ludzi do spiskowania przeciw Bogu. Co więc oznacza nasza prośba, by święty Michał strącił do piekła szatana i inne duchy złe? Prosimy, błagamy, by święty Michał trzymał szatana z daleka od nas, by nie udało mu się nas zwieść. Nie jesteśmy w stanie pojąć tajemnicy kuszenia. Coraz lepiej jednak rozumiemy, coraz lepiej wierzymy, że wrogowie naszych dusz ciągle knują przeciwko nam. Ale uwaga, nie prosimy o uwolnienie nas od pokusy. Jeśli sam Chrystus Pan doznawał kuszenia, bądźmy pewni, że również my doświadczymy podobnych przeżyć. Jest to pewna część Jego planu wobec nas. W modlitwie błagamy świętego Michała Archanioła, by do piekła wysłał szatana i jego pobratymców, ale bez nas. Prosimy, by żaden człowiek nie dołączył do potępionych aniołów w niebie. Ksiądz Ferdynand Ochała na Agnus Dei.
Rozwiń, aniele, siedmiobarwną tęczę, skrzydłem pokoju osłoń cały świat. Wyniszcz zło, stargaj sieci zdrad pajęcze, wskrześ Boży ład. Wlej w serca ludzi nadzieję, niechaj trwoga się rozwieje. Święty Michale, święty Aniele, pokój spragnionym niech głoszą anieli jak betlejemskie ciche, jasne dni. Chmury złe, ciepły płomień niech w przestrzeni i słońce lśni. Pan z wami. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.